Cześć moje drogie i moi drodzy, może zaraz kamera złapie fokus, jak nie, to będę się martwił. Witam Was w kolejnej mikrorecenzji. Tym razem mam dla Was książkę Czernie, napisaną przez pana Artura Pomiernego i jest to książka bardzo ciekawa, dostałem ją w ramach współpracy. Będę zaraz o niej opowiadał, ale póki co <laughs> zapraszam Was na intro. Okej, moje drogie i moi drodzy, myślę, że możemy już zaczynać. Standardowo moja recenzja będzie składała się z trzech części. W pierwszej opowiadam Wam bez spoilerów o książce, w drugiej mam dla Was troszkę cytacików, w trzeciej natomiast będzie moja recenzja i moja ocena od 5 do 10 na 10. I wreszcie w czwartej opowiem troszkę o mojej współpracy z Marfi Studiem Marka Malmana. Opowiem też trochę o mojej akcji świątecznej, jak widać, która się cały czas dzieje. No i tak to jakoś będzie wyglądało. Także przejdźmy może do samej książki. Jest to Literatura Piękna. Dostałem ją w ramach współpracy z wydawnictwem Mrocznym, które serdecznie polecam. Jest to książka z 2024 roku. Skład robił Marcin Halski. Wydaje mi się, że on jest z wydawnictwa Hymn, ale mogę się mylić. Wydaje mi się, że to jest jedna wielka wesoła rodzina. Tu mamy też oczywiście dedykację dla mnie od autora. Bardzo dziękuję. Spotkałem go właśnie na targach rzeszowskich książki. Akcja książki dzieje się tuż w przededniu i tuż po rozpoczęciu II wojny światowej. Niemcy na początku tutaj atakują, z drugiej strony atakują Rosjanie. Mamy głównego bohatera Zygzaka, który mówi, że jest doktorem i też nie zdradza swojego prawdziwego imienia. I on poznaje matkę z dzieckiem, która właśnie stara się uciec z wojennej zawieruchy na wieś do swojej siostry i do swojej matki, czyli do babci dla tego dziecka. Równocześnie ta matka właśnie została sama, bo jej mąż ruszył na front. Mamy tutaj bardzo mocny vibe, taki właśnie biblijny, bo każdy rozdział zaczyna się z jakiegoś cytatu z Biblii. Właściwie to są chyba po prostu po kolei są to przykazania. I to oczywiście jest bardzo fajna struktura, bardzo sensownie stworzona. Tutaj z tyłu mamy jeszcze informację o tym, że wydawnictwo jest nowym wydawnictwem i oczywiście podejrzewam, że można próbować do tego wydawnictwa dołączyć, jeśli ktoś ma jakąś książkę. Nie widzę spisu treści samego, no ale z tego co pamiętam, każdy rozdział zaczynał się od cytatu właśnie z Biblii. Na przykład tu mamy sekundę, czy przeleciałem? Okej. Po siódme, ani będziesz cudzołożył. Jest cytat, no i na końcu też kursywą jest cytat na przykład z Wiktora Sigmana. Tutaj kursywą też robiący klimat. Widać, że jako, że jest to pierwsza książka wydawnictwa i jako, że chyba rozumiem, że to jest jeden z pan Artur Pomierny, rocznik 87, autor debiutanckiej powieści Ego Exi, uznanej za jedną z najciekawszych książek science fiction w 2020 roku. I on chyba jest też, z tego co pamiętam, jednym z założycieli wydawnictwa, więc no nie dziwię się, że zaczęli z mocnego C. Książka jest bardzo mocna, jest oczywiście 18+, a nawet dla niektórych być może 21+, więc jeżeli jest tu ktoś, kto jest przyzwyczajony do jakichś młodzieżówek slash young adult książek, no to tutaj raczej zostanie zmiażdżony, ale na szczęście wydawnictwo Mroczne ma też pozycję trochę lżejszą, czyli opowieść o byciu Volksdeutschem tuż po drugiej wojnie. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale sobie znajdziecie, albo sekundę, ja tu wam znajdę szybko, czyli powieść Pomrok. A jest też lżejsza opowieść, taka raczej young adult, chociaż jeszcze nie jestem już po niej, to jest opowieść Drozdy, trzecia powieść z wydawnictwa. Także myślę, każdy znajdzie coś dla siebie, ale ja przejdę do cytatów, żeby po prostu wam tutaj dać vibe, jaki ta książka ma. Czernią? Co to znaczy? Taką nazwą obdarowałem to zjawisko fizyczne. A był to wiszący kilka centymetrów nad ziemią fenomen w kształcie jajowatym. No, właśnie jak te jaja w sklepie, cośmy się wtedy poznali. Dziw był wysoki, może nawet na ponad 2 metry i szeroki prawie na metr. I wiesz co, z tej wspaniałości, choć czarna była jak smoła w nocy, biło jakieś światło, jakby w jej środku niemal burza szalała. Po jej konturach natomiast można było dostrzec jakieś ni to niebieskie, ni to fioletowe opary okrążające ów pakowny portal. I jeszcze strzelały co jakiś czas małe ogniki, odpryski elektryczne z niej i wokół niej. Piękna. Więc mamy tu oczywiście realizm magiczny w pewnym momencie, ale to o tym opowiem później. Babciu, a gdzie jest dziadek? Kochanie, wtrąciła szybko Róża. Później ci powiem. Leć. Dobrze? I kolejny cytat. Gdyby na każdą psychikę kilodeka cukru działało tak dobrze, jak na moją córkę, świat byłby cudowny. Możecie domyślać, co się z dziadkiem stało.
O, kolejny cytat. To ja powiem tak, kontynuowała Ilona. Przepraszam pana doktora za słowa, których nikt inny nie potwierdza. I bardzo pana proszę o spojrzenie na te dziecko, które pan doktor, jak głosi relacja Zuzy, uratował w pojedynkę z okropnej pożogi. Dziwnie łka i rzędzi przy oddychaniu. Biedactwo, plecy ma jednak poharatane, jakby ktoś się ognikiem biczował. Alles klar, tam są oczywiście wtrącenia z niemieckiego, też z rosyjskiego. Tego wam nie mogę cytować, bo to będzie oczywiście, chociaż może tak, a jednak bał się śmierci, tego nie mógł sobie darować, że coś trzymało go na tym ziemskim łez padole wypełnionych kłamstwem. Może zwykły strach, a może ta podłość świata łącząca się z jego własną ludzką ułomnością i na odwrót. Co mamy jeszcze? To nie mogę wam zdradzać, bo oczywiście to będzie spoiler. Tutaj mamy oczywiście po 11. Ja jestem Pan, Bóg Twój mocny, zawisny, karzący nieprawość ojców na synach do trzeciego pokolenia, tych, którzy siebie i życia nienawidzą. Nakazuję ci, idź i bądź Panem swojego losu. Jam jest tobą, a ty mną. I ostatni cytat. Nie traktuj Boga jako środka do celu. Pragnij Boga dla Niego samego. Zła nie uszlachetniaj myślą, że przemieni ono się w dobro, gdyż wciąż będziesz ze złem obcował. Miej tylko prawdziwe potrzeby. Jeśli ci ich brakuje, poszukaj ich, słuchając serca, nie rozumu. Tam, gdzie trafisz po śmierci, twój rozum nie będzie miał wiele do powiedzenia. Pamiętaj, że prędzej czy później o łaskę poprosisz. U kresu twego życia będzie chodziło tylko o jedno. Oto kto komu powie, bądź wola twoja, ty Bogu czy Bóg tobie. Jeśli w życiu dążyłeś do nicości, a umysł gnił od zgorzknienia, nie zalśnisz jako pył niebieski, lecz ugrzęźniesz w mroku, popiołem zła skalany. Trafiając przed oblicze Boga, pytaj tylko o Niego, nie o swoich bliskich, a tym bardziej nie o siebie. Kolejne. Nie traktuj litości jako okupu wobec tych, którzy wnoszą do twego piekła nadzieję, albowiem jeżeli wiesz, jak cynicznie posługiwać się litością, jest ci naprawdę blisko do przeistoczenia się ze smutnego upiora w prawdziwego demona. A jeśli ciągnie od ciebie siarką i widzisz, że dobrzy ludzie od ciebie odchodzą, gdy czujesz się przesadną dumę z siebie, to nazwij to uczucie pychą. Jeśli nie potrafisz tego zrobić, to znaczy, że już przeciska się przez twoje zwoje duch zły i mściwy. I pamiętaj, że ziemia jest ziarenkiem wobec jego nieograniczonego wszechświata. Jakież jest więc malutkie tutejsze piekło wobec nieskończonego ogromu niebios. Szatan, który siedzi obok ciebie, kryje się za tobą przed niezliczonym obliczem Pana zastępów. Wiedz, komu chylić czoła, a komu wystawić plecy.
I to tyle, jeśli chodzi o moje cytaty. No i jeśli chodzi o samą książkę, no to byłem wstrząśnięty, jak bardzo ta książka jest dobra. Oczywiście nie czytam dużo literatury pięknej, możecie to sprawdzić po prostu patrząc na moje statystyki, ile literatury faktu, a ile literatury pięknej jest na playlistach u mnie na kanale. No ale okej, zdarza się. Powinienem w tą stronę pojechać, tak żeby być na środku, no ale trudno już. Jesteśmy już pod koniec tego, pod koniec, wiecie, filmu. Więc zasadniczo jestem naprawdę pod wrażeniem. Moim zdaniem jest to najlepsza, myślę, praktycznie literatura piękna, jaką czytałem w tym roku. Więc chapeau bas, panie Arturze. Z tego co wiem, widzimy się za tydzień na wywiadzie. Oczywiście była to literatura no ciężka, no bo właśnie wojenna i tutaj nie było de facto. Jakby miały być trigger warningi, to byłyby trigger warningi przed wszystkim, co możecie spotkać na wojnie de facto. Oczywiście w pewnym momencie, tam gdzieś w 3/4 książki, ona już skręca w taką bardzo oniryczność, w taki bardzo vibe realizmu magicznego. De facto nie wiemy, co jest koszmarem, majakiem umysłu, a co jest prawdą. No niemniej jednak jest to wstrząsająca i bardzo dobra pozycja. Myślę, że warto po nią sięgać i oczywiście Was zapraszam. Będzie link na dole do tej książki. Ode mnie solidne 10 na 10, wielka rekomendacja. W styczniu, jak będę robił podsumowanie zeszłego roku z tier listą, tak jak robiliśmy to rok temu, no to oczywiście ona znajdzie się na samej górze, bo zdecydowanie warto. Także myślę, że nie będę Wam tutaj recenzował krytycznie tej książki, a nie będę jej streszczał, tak jak robią niektórzy autorzy i autorki, w sensie influencerzy, no bo to jest bez sensu, po prostu daję solidną polecajkę, sięgnijcie, spróbujcie. No i myślę, że to już wszystko. Dzięki, cześć! I to już wszystko, moje drogie i moi drodzy. Poczekacie jeszcze chwilę, dowiecie się, o co chodzi w mojej współpracy z Marfish Studiem Marka Malmana. A jak jeszcze poczekacie, to dowiecie się, o co chodzi z moją współpracą świąteczną, chociaż w sumie myślę, że najpierw opowiem o współpracy świątecznej, a potem o Marku Malmanie, bo do końca naszej świątecznej akcji, w której w bardzo prosty sposób można wygrać 110 książek, wygrywa 55 osób, więc są duże szanse, no to myślę, że do końca tego zostało do 17 grudnia, więc zostały ostatnie dni, a wystarczy, że hashtagiem się, wystarczy ktoś was oznaczy na karcie społeczności albo ktoś was oznaczy na Instagramie i już macie szansę wygrać. Więc zachęcam gorąco. No i to już wszystko. Dzięki. Cześć.
Cześć moje drogie i moi drodzy, witam Was w filmie świątecznym, w którym to opowiem króciutko o naszej świątecznej akcji. Będę ten film dolepiał do pozostałych moich filmów, więc muszę się naprawdę streszczać. Mamy dwie nogi akcji, jak możecie zobaczyć tutaj. Jest tutaj pierwsza noga, lewa noga zielona, oddajmy cesarzowi i pomóżmy komuś na święta. Czyli lewa noga to pomóżmy komuś na święta i prawa noga oddajmy cesarzowi. Teraz włączę przechwytywanie ekranu, które mnie zasłoni. Akcja trwa od 1 grudnia do 17 grudnia. Już na ten moment możecie brać udział zarówno w rankingu zaproszeń na akcję, jak i w propozycjach akcji charytatywnych, jak i możecie już pisać opowiadania, które wylądują w naszej, że tak powiem, na naszym Discordzie i my będziemy z nich wybierać z 200 opowiadań, wybierzemy 50, które wygra rzeczy, które są w puli nagród do wygrania. Tutaj możecie zerknąć. Oprócz tego, poprzez wchodzenie na te linki możecie zbierać punkty, jeżeli inni ludzie będą was oznaczali w tych postach, bo to będzie znaczyło, że chcą, żebyście wygrali. I tutaj 5 osób może wygrać gwarantowane 5 pakietów książek, niezależnie od wygrywania tych pakietów w prawej nodze akcji. Prawa noga akcji tu jest opisana w obrazkach. Chodzi o napisanie opowiadania nie za pomocą AI, 4000 znaków ze spacjami. Więc króciutkie opowiadanie. Taka miniaturka. Oprócz tego są akcje charytatywne. Możecie na Instagramie i na YouTubie w dniach 15-17, ale możecie zacząć już to robić dzisiaj. Możecie wrzucać akcje na zrzutka.pl lub pomagam.pl, które waszym zdaniem są warte tego, byśmy je wsparli. I im więcej tam lajków zdobędziecie pod tymi swoimi komentarzami, tym lepiej dla was i lepiej dla tej akcji. No i oprócz tego mamy cały regulamin konkursu do przeczytania. Mamy tutaj też infografikę taką ładniejszą i jeden film do obejrzenia. Oprócz tego mamy jeszcze najnowszy film ze szczegółami akcji. Możecie również do niego zajrzeć, jest trochę dłuższy, to jest takie poniżej 3 minut. Jeszcze będzie rolka na TikTok i Instagram. Zapraszam serdecznie. I to myślę, że już wszystko. Dzięki. Cześć.
Cześć, witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z 10% ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfish, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe 4 minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfish. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfish, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także Tutaj sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na stronach Księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem, już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza. Jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale, kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na strony Księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.